Połóż osę na sylabie mu. Dobrze, może tak być. Połóż frytki na sylabie me.
Me? Gdzie jest me?
Co to jest me? No, buzia. <laughs> Dobrze, frytki wpadły do buzi. Super. Połóż lody na sylabie mi.
Mi? A nie mi. Mi, mi.
Szukaj. Gdzie jest mi?
Mi?
Mi, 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 mi. Nie, szukaj mi, Kasiu. Dobrze się zastanów. Nie, najpierw obejrzyj. Ty wiesz, gdzie jest mi. No pewnie, czyli lody gdzie leżą?
No, no, no.
Na języku. To był taki jęzor. Lem. Tak?
Ja też mogę lody, bo ja mam migdałek.
No rozumiem. A teraz uwaga. Połóż biedronkę na sylabie ma. Połóż ważkę na sylabie mo. Szukaj, gdzie jest mo. <laughs> Dobrze. Połóż motylka na sylabie mu. Gdzie mu?
Mu. Tu.
Fajnie, no. A co nam zostało? Połóż motylka, dobrze. Leży na kwiatuszku mu. A co to zostało? Hot dog.
Hot dog.
<laughs> To gdzie będzie pasował? Do sylaby. Kto jeszcze nic nie dostał? Do sylaby my.
My?
Szukaj, gdzie my.
Nie, nie. Nie, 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 nie jesteś. Tu?
Szukaj, gdzie jest my.
Nie, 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 nie.
Hot dog trafił do paszczy pieska.
I zasłonił mi.
I zasłonił.
Nił.
Jak? Zasłonił.
Nił.
Nie, powiedz całe.
Za.
Powiem ci na ucho. Zasłonił.
Zasłonił.
Mhm. Sylabę.
My.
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 Bardzo dobrze.